Regulamin serwera. Punkt pierwszy. Obowiązuje całkowity zakaz używania @everyone i @here. Punkt drugi. Zakaz pingowania bez celu lub trollowania ludzi pingami. Punkt trzeci. Staraj się zachować kulturę i nie przeklinaj co drugie słowo. Punkt czwarty. Zakazuje się proszenia o rangi administracyjne. Punkt piąty. Każdy kanał używamy zgodnie z nazwą i funkcją. Na przykład nie reklamujemy się na #główny czat, od tego jest #reklama. Punkt szósty. Wszystkie komendy botów używamy na #kanał dla botów. Wyjątkiem jest !rank, której możesz używać na #główny czat. Punkt siódmy. Bot rytm może być obsługiwany tylko na #muzyka. Punkt ósmy. Nie można się reklamować, mając trzy ostrzeżenia. Nie można również reklamować dany film lub grupę więcej niż jeden raz. Punkt dziewiąty. Zakaz trollowania osób na kanałach głosowych. Punkt 10. Na serwerze obowiązuje zakaz spamu. Nie jest on ściśle określony, wszystko zależy od administratora. Miłego czatowania życzy LazyMapper.